Co do zachowania pani Lempart, no szanowni państwo, no to jest przykre, że pani nie potrafi tego potępić. Mam nadzieję, że debata polityczna, pani jest politykiem, jest pani posłem, więc mogłaby pani zrozumieć, że pewien poziom powinniśmy, nie wiem, czy tyczką, czy jak pani to będzie w tej chwili odmieniała, ale proszę uszanować to, że będę stosował swoją terminologię, czy właściwie tą, która jest usunięta w języku polskim.
Polityczką i posłanką. Język polski niech pan stosuje.
Ale dobrze, niech pani nie sprowadzi do jakiegoś absurdu w tej dyskusji. Powinniśmy potępić tego typu zachowanie, niezależnie kto będzie łamał prawo, kto będzie niszczył czyjeś mienie, czy będzie na przykład dyskryminował osoby, które wykonują taką, a nie inną pracę, po prostu powinien spotkać się z potępieniem.
To pan potępia.
I pani Lempart zachowała się po prostu jak typowo właśnie jej postępowanie, czyli w sposób takiej żulerskiej polityki, tak? To jest osoba, która jest agresywna, wulgarna, nieszanująca tej pani, którą serdecznie pozdrawiam. Ja jutro z posłem Kałużnym wybieram się do pani, która pracuje przy ulicy Nowogrodzkiej, z kwiatami, podziękować jej właśnie za to. A pani, gdyby pani miała tutaj odwagę, to by pani najchętniej, ja rozumiem, że pani wzięła wiadro, szczotkę, wzięła swoich kolegów i pojechała umyć to, co zrobiła pani Lempart.
Pan wie lepiej, co ja bym zrobiła.
Dlatego, że to było po pierwsze niszczenie mienia, po drugie brak szacunku dla tej pani. Co to znaczy, że nie sprzątnie? To znaczy, że będzie, nie wiem, rozlewała. I jeszcze bardzo ważne słowa tutaj padły w tym studio. Ja bym chciał, żeby pani to powtórzyła. To znaczy, że grzeczne byłyście. Co znaczy, dojdzie do jakiegoś rozlewu krwi? Będzie pani agresywna? Będzie pani pluła na policjantów? Pojedzie pani na granicę znowu atakować funkcjonariuszy?
A już byłam?
To pani ma na myśli, ale ja pamiętam pani wywiad 15 września, udzieliła pani wywiadu absolutnie skandalicznego, w którym pani atakuje nie tylko funkcjonariuszy, ale całą politykę, która dotyczy bezpieczeństwa państwa.
Mhm.
Zresztą, co ciekawe, szanowni państwo, jak przygotowywałem się do programu, zapoznałem się z taką wypowiedzią pani poseł. I to też ważne, żebyśmy akurat w tym wypadku dbali o to, kto nas reprezentuje. Więc było pytanie na Facebooku, czy gdyby było doszło do sytuacji kryzysowej, doszłoby do wojny, czy chronilibyście swój kraj? Na co odpisuje pani w komentarzu? Nie. Jest pani posłem.
Ja odpisuję, tak?
Tak, nie, no to niech pani sprawdzi, co, jeżeli ma pani tak krótką pamięć, to to było niecały rok temu.
Aha, <laughs> ciekawe.